Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Wczoraj nie było odcinka, dlatego że kończyliśmy ogrodzenie, nie było czasu nagrać. No i już kury chodzą na nowym wubiegu. Ja idę, bo przez okno nie widziałem Klusławy. Nie było nigdzie jej. Jest, zgoniła się. Za kogutem. Perlik, złaź z tego garażu. O, tutaj już wszystko ładnie. Klusia, gdzie ty się ukrywasz, co? Nie, wodę wam trzeba wymienić, boście zapaprały. Jak nie duże kury, to one. Też. Jeszcze mam trochę kacu, ale nogę mnie zaczęła boleć. To kolano. Nie mogę go w ogóle wyprostować. Już. Szybko. Co, małpa? Co tam? Śpiewasz? O, Silti razem z nimi chodzą. Patrz tak. Kucu, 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 kucu. Tutaj już wszystkie chodzą. Brama na razie nie będzie otwierana, dlatego że musi się wyprostować. Nie będzie otwierana. Tutaj już kury doły kopią, operacja doły. A dzisiaj ta pani sprzykrzało się tam, chodzę po tamtej części podwórka. Już przyleciało raz, ale ją złapałem. A plany na tą część to będą takie, że gdzieś w tym miejscu, gdzieś może do tego słupka, zrobię takie miejsce na ten obornik, kurzak cały z tego kurnika. I tam będę wysypywał, a nie tutaj. Ale wy tu kury teraz macie fajnie. Zielonki dużo. Tej ziemi teraz będę pozbieram. Tej ziemi to tutaj jest. I podfoliówka będzie. Będę robił takie grządki podwyższone. No, na razie stare karmidło im wróciło. Zrobiłem kiedyś. A już robiłem nowe. Już pokażę, tylko się przejdziemy. Bo jeden odcinek zrobiłem taki, to udało się połączyć dwa filmy w jeden. A teraz próbowałem połączyć, to się nie da. Są jajka? Widzę. Jedno. Czyli w tym tygodniu 42 jajka. Ładnie niosą kury. Bardzo ładnie, trzeba je pochwalić.
Co wy się tak stęskniliście? Tam macie większą zieleń. Tutaj zobaczymy. Siedzi pani. Co tam? Siedź, siedź. Nie przeszkadzam ci. No, tak lubi pogadać raz. No wczoraj miałem posprzątane, bo sobota była wczoraj. No, to mam to karmidło. Pokażę, tam paletę będę rozbijać, to zrobię wybieg dla królików albo i dla świnek, bo mam mieć króliki. O, drewno przyjechało, dwie pełne przyczepy drewna. Będzie czym palić, ale my już nie palimy. Jesteśmy na brolierze elektrycznym. Brolier, gdyby ktoś nie wiedział, to brolier elektryczny to jest coś takiego, że tylko wodę podgrzewam się, a nie grzeję domu, bo tak teraz jest powyżej 10 stopni. No, takie karmidło zrobiłem. Tutaj jeszcze będzie daszek. Jeszcze to będzie drewnochronem pomalowane. Drewnochronem to będzie pomalowane i dla kur to będzie. No, będę planował jeszcze taką trzecią beczkę 85 litrów kupić. Że to będzie na tą paszę, śrutę, zioła dla kur. Takie mieszanki miały. A to z mojej nowej wkrętarki to było robione. No, ale nadal ta część nie chce pasować do tego karmidła, co mają te liliputy, te tu, ta trójka. Nie pasuje to. Przymierzałem, za małe to jest. Nie wiem czemu. Co tam? Na razie taki wybieg. W tygodniu się zrobi teraz. Kiedy skończę nagrywać, to podbijam te deski i zacznę szukać części pod foliówkę. No nie wiem. O, muszę pochwalić białego koguta. To, co tu wykopał, to próbował kopać, ale beton jest tutaj. I nie dał rady wykopać. Co to jest? Jakiś metalowy pręt. No, jeden plus to jest taki, że silki się zaprzyjaźniły z kurami, a drugi plus jest taki, że kury mają chociaż więcej przestrzeni, a nie na podwórku. Co wy tutaj kury wygrzebiecie? Stoliczkę plastikową wygrzebały. Tutaj śmigusówkę podpaloną wygrzebały. No grzebca, grzebca. Teraz chyba się piachu nie nabierze. Tak to by nabrał tutaj pełną taczkę I bym tu im wysypał, żeby się mogły kąpać. No i one tak tu będą się kąpać. W piachu, żeby się mogły kąpać. A ja muszę pochwalić perlika. No już siedział na perliczce. To gdzieś tak jako może być gdzieś tak za 3 tygodnie. Albo za 2 może być pierwszy. A od Silek nadal czekam. Bo miały nieść w marcu. Ale będzie gdzieś tak za 2 tygodnie po. I także kogut siedział na Klusi, a Klusia ucieka przed nim. A tak to gdy go nie ma, to do niego idzie. Mądre. No, a gdy mi ta jedna perliczka, brolier przeleciała, o jakie to ciężkie, to chyba z 4 kilo to waży. Tak przeleciała, to mi palca prawie to złamał, gdy podnosiłem. No gdy kupię zamrażarkę, takie na mięso, to kupię sobie 5 perliczek brolierów i tak będę zacinać na mięso. Będę gdzieś tak zacinać gęś i będę sikać. A to będę trzymał na jajka. Bo ja jajka sprzedaję po 12 zł, po 10 to już się tak nie opłaca. Prawda, kogut? Prawda. A kurczęta mają się dobrze. Już pokażę, co nabyłem dla nich, żeby mogły te kury, bo z kurczętami się tak po zapachu poznają. Taką klatkę dla kurcząt nabyłam. Ciężarówką to trzeba było przywieźć. No i taka jest. I tu będą kurczęta. I tu tam będzie. Tam gdzie kury są, to tam to będzie. W tamtym miejscu. I tu będą kurczęta biegać sobie z kurami, żeby kury się przyzwyczaiły do nich. A tu no tą budę będzie trzeba wyczyścić. To wszystko będzie trzeba wyczyścić. Bo już tutaj tak tu nie będzie kur. Na tej części podwórka. No, ogrodzenie w końcu skończone. To znaczy, ej, to nie jest na piachu nawet. Co gdaczesz? Jajka tak nie znosi, bo masz jakiś kogut. No jest. Deski nawet dobre, to by co z nich było. Dobrze. To już tyle na dzisiejszy odcinek. Widzimy się prawdopodobnie w tą sobotę, co będzie. Czyli to chyba będzie Bo 28 to jest poniedziałek, jak się nie mylę? Nie, to tak? Dzisiaj jest 23, to 24 poniedziałek. No gdzieś tak w tą sobotę najbliższą będzie odcinek. Gdy nic mi nie wypadnie, chyba nie. To więc na razie, cześć.